Państwowy uniwersytet wprowadza wymóg minimalnego wzrostu dla swoich studentów. Pewna dwudziestoczterolatka zgubiła paszport i dowiedziała się, że jest żoną Egipcjanina. Władze kraju radzą mieszkańcom, aby częściej się uśmiechali, bo przyjeżdża zbyt mało turystów. Cześć, witam was i zapraszam na kolejne najciekawsze newsy tygodnia. Przy okazji przypominam, że tylko do dzisiaj, do końca dnia trwa głosowanie na największego czerwcowego dzbana miesiąca. Linki do ankiety znajdziecie w opisie pod tym filmem, przypiętym komentarzu i na karcie społeczność. Wśród nominowanych między innymi policjant z Poznania, który na autostradzie uziemił śmigłowiec, dwudziestosześcioletni obywatel Rwandy, który pomylił parking z parkiem trampolin, czy Przemysław Czarnek, który chcąc uderzyć w obecny rząd, opublikował mapę o najdroższym prądzie w Europie, która powstała jeszcze za jego rządów. Pamiętajcie, każdy głos ma znaczenie. Tym bardziej, że pierwsze trzy miejsca mają obecnie prawie taki sam wynik i nic jeszcze nie jest przesądzone. Tym bardziej zapraszam do zabawy i poświęcenia kilku minut na oddanie głosów. Tymczasem wracamy do odcinka. Numer dziesięć. Władze wietnamskiego Uniwersytetu w Hanoi znalazły się w ogniu krytyki po tym, jak wprowadziły nowe kryterium w rekrutacji określające minimalny wzrost studentów. Wydział Zarządzania i Biznesu ogłosił, że kandydaci, którzy chcą być w ogóle brani pod uwagę, nie mogą być niżsi niż sto pięćdziesiąt osiem centymetrów w przypadku dziewcząt i sto sześćdziesiąt pięć centymetrów w przypadku mężczyzn, co równa się mniej więcej średniemu wzrostowi Wietnamczyków. Gdyby podobną zasadę wprowadzono w Polsce, studenci nie mogliby mieć mniej niż sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, a studentki mniej niż sto sześćdziesiąt pięć. Najśmieszniejsze jest tłumaczenie władz wydziału. Według dziekana wzrost bardzo mocno wpływa na pewność siebie. Z kolei pewność siebie jest niezbędna, aby osiągnąć sukces. Innymi słowy, jeśli jesteście niscy, to nawet nie traćcie czasu. Co będzie kolejne? Na teologię nie będą przyjmować rudych?
Rudy się nie dostał! Rudy się nie
Numer dziewięć. Właściciel trzech sklepów z telefonami w Birmie, kraju sąsiadującym z Tajlandią, został aresztowany po tym, jak ogłosił podwyżkę dla swoich pracowników. Władze wojskowe, które rządzą krajem, oskarżyły go o nawoływanie do niepokojów społecznych. Ich zdaniem podwyżka płac może sugerować, iż w kraju rośnie inflacja, co mogłoby podważać autorytet władz. Wspomniany właściciel jest jednym z co najmniej dziesięciu przedsiębiorców, którzy w ostatnich tygodniach zostali aresztowani po tym, jak ich pracownicy pochwalili się podwyżkami na Facebooku. Teraz nie mają ani podwyżki, ani pracy w ogóle, ponieważ sklepy, w których pracowali, zostały zamknięte. Numer osiem. dwudziestoczteroletnia Rosjanka z Sankt Petersburga, która latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zgubiła paszport, była w szoku, kiedy dowiedziała się, że od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest żoną Egipcjanina. Kobieta zgubiła paszport podczas wakacji w Egipcie. Dokument znalazł mężczyzna o imieniu Mustafa, który postanowił wykorzystać go do swoich celów, a mianowicie uzyskania zezwolenia na pobyt w Rosji. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku miał zgłosić się on do rosyjskiego Urzędu do Spraw Cudzoziemców z wnioskiem o zezwolenie na pobyt czasowy. Przedstawił przy tym paszport mieszkanki Petersburga, oświadczając, że kobieta jest jego żoną. Co ciekawe, w dokumencie znajdowała się już adnotacja o małżeństwie, które rzekomo zostało zawarte w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego Roku. dwudziestoczterolatka dowiedziała się, że jest mężatką dopiero niedawno, kiedy sporządzając akt urodzenia swojego dziecka, usłyszała od urzędniczki, że jej mąż Mustafa również musi być obecny. Kobieta musiała się nieźle zdziwić, ale raczej nie tak bardzo, jak jej chłopak stojący obok niej. Numer siedem. Władze Hongkongu zaapelowały do mieszkańców, aby ci więcej się uśmiechali, aby ożywić turystykę. Wszystko w ramach najnowszej kampanii na rzecz gościnności, obejmującej wszystkie szkoły, sklepy i hongkońskie restauracje. Rząd zachęca w niej do częstszego uśmiechania się, tak aby przyjeżdżający do miasta turyści czuli się bardziej mile widziani. Według tygodnika Time od czasu zniesienia obostrzeń miasto ma trudności z osiągnięciem poziomu przyjazdów turystów sprzed pandemii, który to w szczytowym okresie w dwa tysiące dziewiętnastym roku wynosił aż sześć i siedem dziesiątych miliona, podczas gdy teraz nie sięga on nawet połowy. Numer sześć. A teraz największy hit od czasów sześćdziesięciosiedmioletniej Brytyjki, która przez czterdzieści trzy lata paliła znicze na złym grobie. Pewna dziewięćdziesięcioletnia Chinka zasłynęła ostatnio w mediach po tym, jak okazało się, że narzędzie, którym od ponad dwudziestu lat rozdrabniała paprykę, rozbijała orzechy, a nawet wbijała gwoździe w ścianę, to nie młotek ani tłuczek kuchenny, a najzwyklejszy w świecie granat ręczny. Kobietę z Matrixa wyprowadzili dopiero lokalni budowlańcy, którzy burzyli jej stary dom i którzy niezwłocznie zawiadomili policję. Od wieloletniego używania rączka granatu dosłownie błyszczała wypolerowana, podczas gdy głowica wykazywała liczne wgniecenia od uderzeń. Odsłonięty był też zapalnik. I wy mówicie, że to wasza babcia jest wybuchowa?
To jest pozbierany gumowy. Nie klej.
Numer pięć. Czołowy producent aparatów Panasonic przeprasza za używanie stokowych zdjęć zrobionych aparatami innych marek do reklamowania swojej serii Lumix. Tak, przykładowe zdjęcia prezentowane na stronie internetowej producenta okazały się wcale nie być wykonane aparatem Lumix S dziewięć, a najzwyczajniej w świecie ściągnięte ze stoka. Łącznie aż siedemdziesiąt siedem produktów Lumix na stronie japońskiego producenta miało wykorzystywać obrazy znalezione na stronach typu Shutterstock. Co zabawne, nie dość, że jedno z nich nie tylko nie było zrobione Panasoniciem, a konkurencyjnym Nikonem, to jeszcze przez ambasadora firmy Nikon. Jak być może pamiętacie, to nie jedyny przekręt tego typu. W dwa tysiące osiemnastym roku w reklamie chińskiego Huawei'a zrobione na filmie selfie w rzeczywistości było wykonane profesjonalną lustrzanką. A co najśmieszniejsze, oszustwo zdemaskowała sama influencerka biorąca udział w reklamie, która na swoim Instagramie opublikowała zdjęcie z planu. Numer cztery. Jak pamiętacie z odcinka dziesięć najgorszych kulinarnych zbrodni według Włochów, ananas na pizzy postrzegany jest przez nich jako trzecia najgorsza rzecz, jaką można wyrządzić kuchni włoskiej. Tymczasem podczas światowych mistrzostw pizzy we Włoszech pizza z ananasem zajęła trzecie miejsce. Czy los mógł zakpić z Włochów bardziej? Nie wykluczono jednak, że osoby oceniające zwyczajnie ananasa przegapiły, ponieważ owoc nie znajdował się na wierzchu, a na spodzie, w dodatku w postaci sosu. A wiecie jak to jest, jak czegoś nie widać, to nawet robaki w czereśniach smakują. A niech tylko jakiś wyjdzie na powierzchnię. Wtedy nie tkniecie czereśni do kolejnego lata. Numer trzy. Walijski rząd zapowiedział prawdziwie rewolucyjną ustawę, zgodnie z którą kłamanie w polityce będzie zabronione. Politycy, którzy umyślnie wprowadzą wyborców w błąd i nie wycofają swojego kłamstwa w ciągu czternastu dni, zostaną postawieni przed sądem i grozić im będzie nawet cztery lata zakazu wykonywania zawodu parlamentarzysty. Jeśli zmiana rzeczywiście wejdzie w życie w dwa tysiące dwudziestym szóstym, Walia będzie pierwszym demokratycznym krajem, w którym politycy Nie będą mogli publicznie kłamać. To już chyba wiemy, gdzie Morawiecki na pewno nie pojedzie w delegację, gdyby przypadkiem udało mu się zostać prezydentem. Numer dwa. Policja w Covington w Luizjanie aresztowała mężczyznę, który przy pomocy fałszywego dokumentu tożsamości próbował zwolnić z aresztu swojego kolegę, który trafił do niego za używanie fałszywego dokumentu tożsamości. A wszystko miało miejsce tego samego dnia. Najpierw jeden z mężczyzn, który przy użyciu fałszywych dokumentów dokonał zakupów w kilku sklepach, trafił do aresztu. Wtedy drugi z mężczyzn, który dowiedział się, że jego kolega został aresztowany i próbował go z niego wyciągnąć przy pomocy fałszywego dokumentu, najwyraźniej nie wiedząc, że właśnie to pogrążyło jego kumpla, również trafił do aresztu. W samochodzie trzydziestocztero i czterdziestolatka znaleziono ponad siedemdziesiąt fałszywych kart kredytowych. Numer jeden. Boom na sztuczną inteligencję pomógł nie tylko akcjom Nvidii, które w niecałe dwa lata urosły ponad dziesięć razy. Jak się okazuje, znaczącym beneficjentem boomu na A I, choć całkowicie przypadkowym, jest również mała karaibska wyspa Anguilla, która od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku posługuje się i posiada prawa do domeny internetowej A I. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, szczególnie po uruchomieniu czatu G P T przez firmę OpenAI, liczba rejestracji domen z końcówką A I wzrosła ponad czterokrotnie, z około stu do około czterystu tysięcy, a dochody z tego tytułu generują już ponad dwadzieścia procent anguilskiego P K B. W dwa tysiące dziewiętnastym roku było to tylko cztery procent. Popularność domeny A I przyczyniła się też do zwiększenia rozpoznawalności Anguilli, co pozytywnie wpłynęło na sektor turystyczny, stanowiący obecnie prawie czterdzieści procent P K B. Okej, tym rozpoznawalnym jak właściciel tego nosa akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o głosowaniu na dzbana miesiąca, to już ostatni dzbanek, aby zagłosować. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!